Magda, jak wspominasz czas na Wyspie Miłości?
Jak to wspominam? Na pewno stresująco na początku, bo pamiętam moje wejście, to było chyba najbardziej, najbardziej stresujący moment dla mnie, ale potem już tak poszło, bo i poznałam Igora, więc głównie spędzaliśmy czas razem. No i tak w sumie szybko minęło, bo ja tylko byłam na 3 tygodnie, więc to szybko minęło.
Mnie to zastanawia i myślę, że nie tylko mnie. Dlaczego tak się dzieje, że wielu uczestników programu Top Model decyduje się na to, aby pojawić się w programie Love Island?
No w sumie tak, bo teraz była i Sandra Dorsz, i Adam, nie? Nie wiem, z czego to wynika, ale może po prostu chcieli spróbować i tyle tak naprawdę. Dla mnie to było kolejne doświadczenie, więc ja poszłam z czystej ciekawości i nie spodziewałam się, że kogoś tam poznam, więc to jest takim bardzo fajnym dodatkiem.
No właśnie, bo to też jest trochę tak, że tam okoliczności są inne, potem jest ten powrót do Polski. Wam udało się to fantastycznie pogodzić. Na jakim etapie teraz jest wasz związek?
<laughs> Na jakim etapie? Może na takim, że akurat już w sobotę, nie, w niedzielę lecimy na 2 miesiące do Tajlandii, więc sobie będziemy trochę podróżować. No i w sumie taki etap. Chcemy razem podróżować, głównie. Na razie nic więcej nie planujemy.